Niestety, koniec weekendu. Chyba jak każdy z was mam takie samo wrażenie, że weekend zdecydowanie za szybko mija w stosunku do tygodnia pracy. Mój weekend to czterdzieści jeden godzin pauzy, także nie za wiele. Tak siąpi delikatnie. Jeden za drugim cały czas. Jeszcze jak się trafi osobówką na drodze ekspresowej, jak jedzie siedemdziesiąt pięć, to już jest całkowicie masakra, bo blokuje prawy pas, a zarazem lewy, bo ci z prawego ciągle chcą wyprzedzać, bo dojeżdżają i, i wcinają się tym na lewym pasie. I co? I koniec roboty. dwudziesta pierwsza trzydzieści sześć dojechane. Na następny tydzień mi zostało czterdzieści jeden i pół godziny, a następny tydzień się zaczyna za dwie godziny z kawałkiem. Jadę do Gdyni na załadunek z tego Stargardu. Poukładało się. A w porcie Saigon się zaczyna z poniedziałku. Już idzie dwie kolejki samochodów do prób. Parking cały zastawiony. Każdy jeszcze dojeżdża, dojeżdża. Moje szczęście, że na razie nie muszę tu przyjeżdżać, ale coś mi się zdaje, że na koniec miesiąca może zderzę się z tą rzeczywistością. Tu drugi parking tak samo znowu zastawiony. Kolejka do prób jest na tym pierwszym parkingu. Dziesiąta siedem wjazd, dziesiąta trzydzieści siedem wyjazd.
trzy osiemnaście pojechałem. Teraz trochę odpocznę, bo i tak będę robił dwie pauzy i tak. Jakieś śniadanie trzeba zjeść, drugie albo trzecie, bo już nie pamiętam ile razy jadłem, dwa jadłem. To będzie trzecie śniadanko. Później podjadę znowu z trzy dwadzieścia, zajadę na obiad. Wykręcę pauzę drugą i do celu dojechać nie dojadę, bo mi zbraknie z godzina czasu. Liczyłem wstępnie, gdzie dojadę, no to Lublin na pewno, Markuszów, tam ten M O P mógłbym stanąć. A w optymistycznym wariancie to nawet myślę, żebym dojechał gdzieś do Kraśnika. Tylko znowu Kraśnika nie znam na tyle, żebym mógł stanąć gdzieś, nie wiem. Tam są dwie stacje. Jeden to Orlen, ale to ciasny. Ale chyba na Shellu tam był parking, nie pamiętam, bo jakoś nigdy tam nie miałem okazji nocować. Z drugiej strony nie wiem, czy jest sens dzisiaj cisnąć na maksa, bo jutro się załaduję, wrócę do domu, to będzie trzy cztery godziny jazdy. No i zostanie pół dniówki. Teraz pytanie, czy wracać z powrotem nad morze z tym towarem, czy spać do środy w domu i jechać, później na styk wracać w piątek po południu. No nie mam pojęcia, jak to zrobić, żeby było dobrze. Pewnie życie samo ułoży, ale kierowca zawsze jedzie i tak kmini, gdzie dojedzie, gdzie pauza, gdzie spanie, jak to zrobić, żeby jak najwięcej pojechać, e, e, gdzie się zatrzymać, gdzie wykąpać. Tak to wygląda, że strategicznie musimy do tego podchodzić, tematu. No nie da się tym samochodem jechać gdziekolwiek, nie da się zatrzymać na byle jakim parkingu, na byle jakim e, stacji. Dlatego kierowca planuje zawsze. Ogarnąłem się, piętnastkę kręcę, lecę dalej. Jestem w Grabinie na moim ulubionym mopie. Jest tu prysznic, jest gdzie spać, zawsze jest miejsce. Tam są zawaliste zachody słońca, trzeba trafić dobro, w dobry czas. Jest taki mini plac, można poćwiczyć na nim. Tam się fajnie biega, byłem tam parę razy. Tam gdzieś jest jezioro Grabinek. Także jak ktoś na dłuższą pauzę trafi, może spokojnie sobie przejść. Tu za tymi drzewami wydaje się, że jest las, ale tam jest wioska. Tam się fajnie też biega, bo są takie tereny, górki pod górkę, z górki. Lubię tu zajeżdżać, praktycznie za każdym razem jak wracam, to zajeżdżam.
Kolejna pauza w dziwnym miejscu. Zjechałem, bo tu był dosyć duży korek i stwierdziłem, że pół godziny dokręcę, to może się trochę ruszy. Mówili w radiu o największym księżycu w roku, o największej pełni, no i wylazł. Korek miał się zmniejszyć, ale się nie zmniejsza, wydłuża. trzy kilometry osiemset metrów pokazuje mi do ronda tego pierwszego. I później jeszcze między tym pierwszym a drugim rondem to jest kilometr, także prawie pięć kilometrów. No i powoli zbliżam się do mety. cztery i osiem kilometra przejechane w czterdzieści prawie dwie trzy minuty. Zaraz nastąpi chwila prawdy, bo tu zawsze ten M O P jest zapchany przez sąsiadów ze wschodu. Zobaczymy, czy gdzieś się zmieszczę. Jak się nie zmieszczę, to jeszcze mam czterdzieści pięć minut jazdy w razie co. No już widać, że jest ciasno. Kiedyś tu się wepchałem, stałem na parkingu dla osobówek. Tu już jak stoją na A D R-ze, to nie jest za dobrze. No i dlaczego tak to wygląda? Oj, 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 oj. Już jest wszędzie. No co, zostaje parking dla osobówek, nic innego nie wymyślam. Cześć we wtorek. Stoję sobie tak. Nie wiem, czy się tam połamię, wyjadę. Jest tak parking zabity, że... Prace po całej długości od Lublina idą w stronę Rzeszowa. Okolice Janowa przywitały mrozem minus dwa. Ruszałem, było dwa na plusie.
Bramka do bioasekuracji. Wjeżdża się, czujniki uruchamiają ten płyn do dezynfekcji. Samochód jest z każdej strony, nawet i od spodu, spryskiwany. Dbają teraz ludzie o takie rzeczy, bo, bo A S F robi swoje. A niestety jak się pojawia A S F, to całe, cała hodowla idzie na ubój, a później do spalenia. Dowiedziałem się, co z tymi zakazami, bo tu wszędzie pięć ton stoi i każdy gospodarz musi sobie wyrobić pozwolenie indywidualne, żeby mógł dojeżdżać na swoją posesję. Czy to nie jest chory kraj? Nie wiem, kto rządzi w tej gminie, czy to jakiś burmistrz, wójt, czy kto, ale nie mam pytań. Stawia znak zakazu pięć ton i trzeba w, w, każdy gospodarz musi sobie wyrobić pozwolenie, żeby mógł dojechać do własnego domu. Tak to podsumuję. Nie wiem, jak stąd wyjechać, tu wszędzie są zakazy. Co najlepsze, wszędzie pięć ton. Chciałbym się skrócić, ale nie wiem, czy warto. Jak gdzieś mnie przyhaltują, to będzie pięćset. Tu jest piękna droga. Jak ja lubię te trasy. O, wstrząśnięty, niemieszany. Dziwna sprawa, załadowałem cały samochód z kubką usypaną. No i trzydzieści dziewięć waży. I jesteśmy w Chełmie. Jadę tankować, później długa w stronę Radomia. Ile się ujedzie, to się ujedzie. Zobaczymy. Wiem, coś się wzięło i popsuło. Już naprawiam ten wskaźnik. Tu zaraz będzie fajne drzewo, z tego co pamiętam. No. Jest. Może trochę wam dzisiaj powiem o czasie pracy. No dzisiaj, jak widać, dziewięć pięćdziesiąt wyjechałem. Także wykorzystałem dziesięć godzin jazdy. Kierowca ma w tygodniu dwie możliwości wydłużenia z dziewięciu do dziesięciu godzin. Jest wtorek, ja już dwie wykorzystałem z dwóch. Do tego skończyłem teraz pracę o osiemnastej dwadzieścia, a zacząłem o piątej dwanaście, czyli czas pracy trwał powyżej trzynastu godzin. Czyli, yy, Przekroczyłem czas pracy yy, trzynastu godzin. W ciągu tygodnia można yy, dwa razy wydłużyć taki czas do piętnastu godzin. Jest wtorek, wykorzystałem dwie szanse. No i jest jeszcze taka opcja pauzy nocnej. Każdy kierowca musi wykonać odpoczynek jedenaście godzin od zakończenia pracy, ale w ciągu tygodnia może trzy razy skrócić do dziewięciu godzin. Ja mam już dwa razy skrócone, no i dzisiaj w nocy będzie trzeci, czyli wykorzystam jutro rano wszystkie możliwości wydłużonej pracy w tygodniu i skróconych odpoczynków. Tak to wygląda z tymi wyjątkami. Czwarta, cztery, trzeba ruszać. Tak sobie stałem przed stacją. Pełna przy-, przyczepa z czubem, a zaledwie dwadzieścia pięć ton. Poładowany, może nie tak szybko jakbym chciał, ponad dwie godzinki. Dzień dobry w czwartek. Koniec tego spania. Zaczynamy pracę, bo klienci czekają na towar. Ładnie przeorałem wjazd. Niestety ciasno tutaj, trzeba było się włamać tak ostro na wagę. I później z wagi zjazd też lipny, bo waga nie idzie równolegle do ogrodzenia, a musiałem zaparkować równolegle do ogrodzenia. Druga zrzutka wykonana była koło Łosic. Powiem wam szczerze, praca ze zwierzętami, z bydłem to jest coś nie dla mnie. Mimo że lubię zwierzęta, ale bycie z tym na co dzień, a przede wszystkim z tym zapachem, prześmiergłem cały. A tylko się wyładowywałem. I niecałą godzinkę. Nie ma czasu, nie ma czasu. Mam jeszcze cztery godziny jazdy przed sobą, max. A cztery dwadzieścia czasu pracy. Rozładowany. Także dwadzieścia minut w zapasie mam. Niewiele, bo mam załadunek i rozładunek jeszcze. Sypię i jadę dalej.
Należą mi się w komentarzach pochwały. Dojechałem na dwanaście i pół godziny, osiem trzydzieści osiem jazdy. Czyli jeszcze dwadzieścia dwie minuty jazdy mi zostało i pół godzinki pracy w razie co. Sprytnie. Trzy rozładunki i jeden załadunek dzisiaj załatwiony. Ale tak mi łeb wytelepało na tych dziurach, że nie mam pytań. Być może jutro załadunek i będzie odpoczynek do końca tygodnia, bo zostało mi sześć godzin jazdy w cyklu dwutygodniowym. Jak jutro się załaduje, to niewiele już więcej mi zostanie. Pisać tam pochwały pod spodem, a nie tylko się gapić. Trochę trzeba coś tam wklepać. Cześć Roburku. Mamy dzisiaj piątek, ósma rano. Wiem, że chciałeś sobie jeszcze poodpoczywać, ale przed nami dwieście kilometrów. Zrobimy robotę i będziesz odpoczywał do poniedziałku. No, spokojnie, spokojnie. Rozmawiałem chwilę z nim, wstydził się przy was mówić, ale mówi, żebym go nakarmił i napoił, także jadę go nakarmić, napoić i pod tym warunkiem zgodził się, że popracuję dzisiaj. Cały tydzień był ciężki, ostro pracowałem, skracałem odpoczynki, wydłużałem czas pracy, jazdy i godzin pracy. A dzisiaj piąteczek, trzynastego marca i tak na spokojnie sobie lecę, delektuję się tą jazdą. To jest piękne, jak człowiek się nie śpieszy, nie musi myśleć, czy dojedzie, czy dojedzie, nie dojedzie, gdzie pauzy wykręci. Dzisiaj tam zejdzie mi ze cztery do czterech i pół godziny jazdy. Na spokojnie, siedemdziesiąt zarzuciłem na tych dziurach wszystkich. Nie wytelepało mnie tak. Zupełnie inna jazda. I taka świadomość tego, że teraz wrócę gdzieś koło dwunastej pierwszej i dopiero startuję w poniedziałek koło pierwszej. Może troszkę wcześniej, zobaczymy. Także będzie sobota, niedziela, poniedziałek. Trzy praktycznie doby odpoczynku. Ale muszę to zrobić, bo mi się godziny pokończyły. Muszę poodbierać te właśnie godziny, które przedłużałem, które skracałem odpoczynki. Także jak to zrobię, to będę na zero startował i będę miał znowu dwa tygodnie ciężkiej orki. No nie wiadomo, jak to Bo nie wiem, teraz korona zamiata wszystko. I e, czy będzie praca, czy nie będzie. No ten tydzień jeszcze jest. Ale co się w ciągu tygodnia zmieni, no to ciężko powiedzieć, bo widzę, że e, media wprowadziły taką panikę i naprawdę robi się dziwnie, troszkę bym powiedział, bo dla mnie to jest koronaświrus, a nie koronawirus. Ale to moje zdanie, nie znam się na tym, aczkolwiek słyszałem eksperta od y, jakiegoś profesora od wirusologii, stwierdził, że boimy się czegoś, czego nie znamy. Bo skala tego no, nie jest duża, y, że tak powiem, y, w porównaniu na przykład do zwykłego przeziębienia czy grypy. Ale to moje zdanie i to, co usłyszałem od człowieka, który tym zajmuje się na co dzień. Coś mi wypadło, jakieś tryby z samochodu. W tym tygodniu zrobiłem trzy tysiące prawie, no sto kilometrów, tam z groszami wyjdzie. Był to ciężki tydzień, bo praktycznie codziennie rano wstawałem, albo można powiedzieć nawet, że i w nocy, w środku nocy dla niektórych. Już teraz odpoczywam, a Wam e, dziękuję za to, że jesteście, że nas troszkę przybyło. Jesteście elitą. Do zobaczenia w następnym odcinku.